Chociażby cały YouTube.
Dlaczego? Wyobrażamy sobie, ja to pamiętam, jak bez tego świat funkcjonował całkiem sprawnie.
Ale czy było lepiej, czy było szybciej?
No, pod pewnymi względami było lepiej. Teraz jest tylko wygodniej. To nie dlatego, że lepiej, tylko jest wygodniej.
No.
Na przykład, no ja korzystam z internetu, rzeczywiście mam wygodę, bo mam bibliotekę i to ogromną bibliotekę bez wychodzenia z domu. To jest dla mnie wygodne, ale za to płacę inwigilacją. Mam takiego znajomego, oficera, pułkownika, już emerytowanego. To był pierwszy oficer polski, który ukończył akademię w West Point. No i on nadal jeszcze jest czynny, bo tam prowadzi zajęcia na Wojskowej Akademii Technicznej, między innymi z technik inwigilacji. No i chciałem go pociągnąć za język i żeby mi powiedział coś na temat tych technik inwigilacji. On oczywiście się opierał, wreszcie, że już na odczepnego, żebym już przestał go nękać, to powiada mi tak. Jeżeli masz w domu telewizor, telefon komórkowy i komputer, to masz 3 szpiegów. No to wszystko jasne.